W branży I T mówi się, że jeśli w sprawie awarii zadzwoni telefon, to już spóźniłeś się z reakcją. No dobrze, tylko co jako administratorzy możemy zrobić, aby wyłapać anomalie czy potencjalne problemy w sieci, zanim te realnie wpłyną na działanie biznesu? Czy istnieją narzędzia, które mogą nam pomóc, a dodatkowo wesprzeć w zarządzaniu i monitorowaniu sieci lokalnych oraz tych w chmurze publicznej? W dzisiejszym materiale przyjrzymy się tym oraz innym wyzwaniom, jakie stoją przed współczesnymi sieciami data center. Za przykład narzędzia, które może nam na nie odpowiedzieć, posłuży nam platforma Cisco Nexus Dashboard, która z jednego panelu daje możliwość monitorowania hybrydowych sieci, ich planowania, zwiększania bezpieczeństwa oraz diagnostyki ewentualnych problemów, zanim te na dobre wpłyną na działanie naszych usług. Brzmi ciekawie? To zaczynamy! Cześć, ja mam na imię Marcel, jestem konsultantem i właścicielem w I T online kropka p l, gdzie pomagamy w doborze rozwiązań I T oraz ich najlepszych dostawców. Na moim kanale znajdziecie materiały z obszaru sieci komputerowych, technologii data center czy pracy w branży I T, więc jeśli interesują Was te tematy, pamiętajcie o subskrypcji kanału oraz o zapisaniu się do mojego newslettera. Jak pewnie się domyślacie, partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Cisco, której chyba nikomu przedstawiać nie muszę. Za to chciałbym Wam dziś przedstawić jedno z rozwiązań od Cisco, a więc platformę Nexus Dashboard. Zanim opowiem Wam jednak, do czego Cisco Nexus Dashboard może się przydać, warto wymienić kilka operacyjnych wyzwań w obszarze nowoczesnego data center. A są nimi niewątpliwie odizolowane od siebie źródła i narzędzia, które zbierają oraz analizują dane z sieci, wysoki wskaźnik M T T R, a więc średniego czasu naprawy, czy w ogóle długi czas potrzebny na zlokalizowanie problemu. Dochodzi do tego potrzeba minimalizacji ryzyk związanych ze zmianami, ograniczenia widoczności end-to-end, czyli tego, co dzieje się w sieci, oraz wyzwania związane z jej automatyzacją. Jak widzicie, nie są to typowe problemy, jakie znamy z tradycyjnych sieci, które zazwyczaj wynikały z błędów w architekturze, wykorzystaniu średniowiecznych protokołów czy oszczędnościach w obszarze wysokiej dostępności. Dlatego w tym przypadku mówimy bardziej o wyzwaniach, bo ich minimalizacja lub efektywne zastosowanie odpowiednich narzędzi może przełożyć się na znaczne korzyści w obszarze utrzymania takich sieci. Do kilku z wymienionych wyzwań nie tylko wrócimy, ale spróbujemy je zaadresować odpowiednim rozwiązaniem. Wróćmy jednak do Cisco Nexus Dashboard, a w zasadzie odpowiedzi na pytanie, co to w ogóle jest. W dużym skrócie, Nexus Dashboard to platforma, dzięki której z jednego centralnego miejsca mamy wgląd do szeregu narzędzi i usług wspomagających pracę nowoczesnych sieci data center, szczególnie w obszarze telemetrii, monitoringu czy automatyzacji. Co ciekawe, mówimy tu zarówno o sieciach działających w modelu tradycyjnym, a więc pod kontrolą N X O S-a, jak i w architekturze A C I, czyli sieci definiowanych programowo. Mało tego, zarządzać, monitorować i automatyzować możemy zarówno sieć w naszym lokalnym data center, łączącą kilka centrów przetwarzania danych, jak i tą działającą w zasobach dostawców chmury publicznej. Centralne miejsce, gdzie spływają informacje z różnych źródeł, którymi są różnego rodzaju sensory, narzędzia czy aplikacje, jest o tyle istotne, iż konsoliduje i niejako łączy w jedną całość wszystkie te dane, dając nam, jako administratorom, przejrzysty obraz tego, co dzieje się w naszych sieciach. Przyjrzyjmy się kilku kluczowym obszarom, w których zastosowanie narzędzi jak Cisco Nexus Dashboard może być szczególnie korzystne. Współczesna architektura I P Fabric ma na pewno wiele zalet, jak niezawodność, brak spanning tree i innych problematycznych protokołów warstwy drugiej. W założeniu jest też prosta, a jej działanie przewidywalne. Jednak ma też jedną wadę. Bez względu, czy będzie to S D N typu A C I, czy bardziej tradycyjna architektura oparta o N X O S-a wykorzystująca E V P N, to jednak stopień komplikacji w zarządzaniu, a przede wszystkim wspomnianej diagnostyce, po prostu rośnie. Utrudniona diagnostyka to oczywiście dłuższy czas potrzebny na rozwiązanie problemów, co niestety rzutuje bezpośrednio na działanie biznesu. Rozwiązaniem bez wątpienia będą tu zaawansowane aplikacje analityczne jak Nexus Insights czy sensory zaimplementowane w sprzęt i dopiero konsolidacja i odpowiednie przedstawienie danych telemetrycznych, jakie z nich spływają, daje możliwość realnego skrócenia czasu potrzebnego na diagnostykę, a tym samym podniesienia dostępności usług i aplikacji. W kwestii diagnostyki warto też wspomnieć o dostępnych w Nexus Dashboard snapshotach, dzięki którym możemy szybko sprawdzić, kto, kiedy, jakich zmian dokonał w konfiguracji, co może znacznie pomóc w namierzeniu powstałego w ten sposób problemu. O samej chmurze powiedziane zostało już chyba wszystko. Jednak dziś coraz częściej pytaniem nie jest, czy stawiać środowisko lokalne czy w chmurze publicznej, ale jak te światy sprawnie połączyć oraz nimi administrować. I nie samo połączenie mam na myśli, a przede wszystkim możliwość zarządzania i kontroli naszej sieci oraz tego, co się w niej dzieje, z jednego centralnego miejsca, bo tylko takie rozwiązanie w praktyce pozwala na wymuszenie tych samych polityk, konfiguracji czy analizy dostarczanych danych. W tym przypadku szczególnie sprawdzi się jeden z komponentów platformy Nexus Dashboard, a więc Nexus Dashboard Orchestrator. I wierzcie mi lub nie, ale to właśnie z myślą o takich hybrydowych środowiskach narzędzia te zostały stworzone. Mam tu na myśli na przykład scenariusz, w którym część aplikacji działa w naszych lokalnych centrach przetwarzania danych, a inne w chmurze A W S czy Azure. I do tego spięte są siecią, którą zarządzać, monitorować, a przede wszystkim analizować możemy z jednego centralnego punktu. Dodatkowym benefitem takiej świadomości może być również to, że dzięki niej o wiele łatwiej jest nam określić, która chmura jest dla nas bardziej opłacalna, a zarówno pod względem kosztów, ale też wydajności. No i po prostu pozwoli nam to dokonać lepszych wyborów w obszarze dostawców środowiska.
Każdy, kto mierzył się z utrzymywaniem sieci, systemów czy aplikacji, wie, jak duże ryzyko niesie wprowadzanie zmian przed ich dokładnym przetestowaniem. Niestety często na tradycyjne testy poprawek po prostu brakuje czasu, szczególnie w czasie awarii, a o automatycznym otrzymywaniu propozycji rozwiązania problemu mogliśmy w zasadzie pomarzyć. To dlatego narzędzia jak wspomniany już Nexus Insights, a który analizując zgromadzone bazy danych potrafi dokonać ich odpowiedniej korelacji, czego wynikiem są gotowe sugestie zmian lub poprawek otrzymywane niemal w czasie rzeczywistym. W kwestii testowania zmian przed ich wprowadzeniem dodać możemy jeszcze możliwość symulacji ich wpływu na działanie sieci i usług, a także wykorzystania takich testów w procesach C I C D, a więc w obszarze automatyzacji. Efektem tego będą oczywiście mniejsze przestoje, minimalizacja ryzyk operacyjnych, krótsze okna serwisowe, większa dostępność usług, no i najważniejsze, spokojniejszy sen administratorów. Tutaj taka mała anegdotka ze spotkania z jednym z klientów, który otwarcie przyznał, że testuje w labie jedynie większe zmiany, bo na testowanie tych małych, których zresztą ma bardzo dużo, po prostu nie ma czasu. Czy stwarza to pewne ryzyko? Czy warto sięgnąć po narzędzia, które w tym pomogą? Odpowiedź pozostawiam Wam. Ale jest jeszcze jeden obszar, który znacznie wpływa na oszczędności czasu potrzebnego na zadania administracyjne oraz zwiększa bezpieczeństwo ich wykonywania. Mam tu na myśli informacje, jakie w różnej formie możemy otrzymywać od dostawcy platformy, która wspiera zarządzanie naszym środowiskiem. Mogą to być ważne informacje z obszaru bezpieczeństwa, a więc sygnały o podatnościach i lukach dotyczących naszej sieci oraz różnego rodzaju rekomendacje w zakresie aktualizacji czy kompatybilności. Oczywiście jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że sami lubimy poszukać informacji na dany temat, zanim wprowadzimy jakąś zmianę lub poprawkę, ale uwierzcie mi, że w coraz bardziej złożonych środowiskach, gdzie świat technologii, operacji, elementów biznesu wymieszany jest jak nigdy wcześniej, coraz trudniej samemu to ogarnąć. Nexus Dashboard również i w tym obszarze może wspierać nasze działania, dostarczając konkretne sugestie i rekomendacje oparte o długoletnią wiedzę zespołów T A C czy Advanced Services, dzięki czemu możemy odzyskać sporo czasu i poświęcić go na ciekawsze rzeczy, jak na przykład oglądanie mojego kanału na YouTube. Wróćmy jeszcze na chwilę do wspomnianego telefonu w sprawie awarii i tego, jak taka problemowa sytuacja wygląda zazwyczaj, a jak może wyglądać, gdy wspiera nas odpowiednie narzędzie. Tradycyjnie wszystko zaczyna się od zgłoszonego problemu, zazwyczaj przez użytkownika. Sam problem wystąpił oczywiście chwilę wcześniej. Następnie tworzony jest zespół do jego rozwiązania, znaczy zazwyczaj z różnych zespołów. Kolejno zbierane są informacje z różnych urządzeń i narzędzi, a następnie te informacje są ze sobą korelowane w poszukiwaniu problemu. Jeśli wszystko pójdzie gładko, przyczyna problemu zostaje znaleziona, a po jakimś czasie problem zostaje usunięty. Przyjrzyjmy się teraz, jak może wyglądać ta sama sytuacja w scenariuszu, gdy możemy zadziałać proaktywnie, szczególnie gdy mamy do dyspozycji narzędzia, które większość roboty Wykonają za nas. Odpowiednie sensory wykrywają anomalię i raportują ją do systemu. Chwilę po tym odpowiednie zespoły otrzymują powiadomienia. Następnie system wspierany przez sztuczną inteligencję przygotowuje propozycję rozwiązania. Proponowana zmiana jest analizowana i automatycznie generowany jest plik na potrzeby T A K. Zmiana lub rozwiązanie jest implementowana, zanim użytkownik zorientuje się, że problem w ogóle występował. To oczywiście bardzo uproszczone przykłady, ale chciałem Wam pokazać, jak w praktyce może wyglądać jeden ze scenariuszy, o których dziś rozmawialiśmy. Mimo iż dzisiejszy materiał był dość teoretyczny, to starałem się, aby za przykłady służyło konkretne, działające rozwiązanie. Mam nadzieję, że nieco przybliżyłem Wam temat wyzwań, jakie już dziś lub w niedalekiej przyszłości będą nas czekały w obszarze sieci, szczególnie właśnie w Data Center. Oczywiście, jeśli chcielibyście dowiedzieć się więcej o rozwiązaniu Cisco Nexus Dashboard lub jakimkolwiek rozwiązaniu z obszaru Cisco Data Center, możecie śmiało skontaktować się ze mną, a ja przekieruję Was do odpowiednich osób w Cisco. Zainteresowani znajdą w opisie pod filmem kilka ciekawych linków na temat poruszonego dziś rozwiązania. Wracając jeszcze do komentarzy, za to, że wytrwaliście do końca, mam dla Was małą zabawę. Napiszcie proszę, które z wymienionych wyzwań są już dziś dla Was problemowe. A może o czymś zapomniałem? Piszcie śmiało. Dla autora komentarza, który w ciągu tygodnia od publikacji zgromadzi najwięcej polubień, mam przygotowany zestaw gadżetów od Cisco w postaci plecaka i okularów przeciwsłonecznych, które przydadzą się na pewno podczas wiosennych wypadów. To wszystko na dziś. Trzymajcie się, cześć!